Znany na cały świat architekt i inżynier budowlany Jerzy Krzak ciężko pracuje nad tajnym projektem superluksusowej posiadłości pewnego polityka. W procesie twórczym wspomaga się ulubionym trunkiem, który charakteryzuje się piękną butelką w kolorze zieleni. W pewnej chwili odbiera telefon od zleceniodawcy, który rozkazuje mu przyjechać w te pędy na spotkanie. Jurek zgadza się, ale zanim wyruszy, wspomaga się kolejnym łykiem swojego napoju. Po czym rozpoczyna skomplikowany proces walki z grawitacją. Krzak pędzi przez miasto, byleby tylko zdążyć na umówione spotkanie. W międzyczasie pilny student Szymon wraca z obserwacji ornitologicznej ptaszka sąsiada. Obejrzawszy jego kolorowego zimorodka, wyrusza w drogę na uczelnię, by zdążyć na zajęcia z aspektów jakości i bezpieczeństwa w produkcji i logistyce.